Czy macie już za sobą swoją pierwszą pracę albo planujecie jej szukać? Zgodnie z polskim prawem osoba pomiędzy piętnastym a osiemnastym rokiem życia może podjąć pracę jako pracownik młodociany. Dziś zajmiemy się rodzajami umów, na podstawie których możecie podjąć pracę oraz opowiemy, czym się różnią. Każda z nich niesie ze sobą inne korzyści i ograniczenia. Zobaczmy jakie. Umowa o pracę. To najbardziej stabilna i wiążąca forma zatrudnienia. Pracownik zobowiązuje się do wykonywania konkretnej pracy, a pracodawca do zatrudniania pracownika i wypłaty wynagrodzenia. Kodeks pracy wyróżnia trzy typy umowy o pracę. Umowę na okres próbny. Maksymalnie może trwać trzy miesiące i może być zawarta pomiędzy tymi samymi stronami tylko raz. Zawiera się ją, aby sprawdzić umiejętności i kompetencje pracownika. Umowa na czas określony, trwająca maksymalnie trzydzieści trzy miesiące. Nie można zawrzeć ich więcej niż trzy pomiędzy tymi samymi stronami. Umowa na czas nieokreślony. Nie ma końcowego terminu współpracy pomiędzy pracownikiem a pracodawcą. Jest najbardziej stabilną i najbardziej pożądaną formą zatrudnienia. Zgodnie z kodeksem pracy, umowa o pracę powinna być zawarta na piśmie i określać strony umowy, rodzaj umowy, datę jej zawarcia oraz warunki pracy i płacy, w szczególności rodzaj pracy, miejsce wykonywania pracy, pensję, godziny pracy, termin rozpoczęcia. Umowa o pracę jest najkorzystniejsza z punktu widzenia pracownika, ponieważ ma on zagwarantowaną stabilność zatrudnienia, prawo do urlopów pracowniczych, ochronę przed zwolnieniem i ubezpieczenie zdrowotne. Czas na umowę zlecenie. Podpisując umowę zlecenie, zobowiązujecie się do wykonania pewnej pracy, ale umowa ta zawiera o wiele mniej formalności, kosztów i zabezpieczeń od umowy o pracę. Do obowiązków zleceniobiorcy należy dołożenie wszelkich starań, aby wykonać zlecenie, jednak nie jest on odpowiedzialny za osiągnięcie konkretnego rezultatu, na przykład sprzedażowego. Umowa zlecenie daje pracownikowi takie korzyści jak możliwość wypowiedzenia umowy w dowolnej chwili, gwarantowaną stawkę minimalną i zwolnienie z podatku dochodowego dla osób uczących się. Jest to jednak umowa mniej stabilna, bo w każdym momencie możecie zostać zwolnieni, nie przysługuje Wam płatny urlop. Dodatkowo czas pracy wykonanej na podstawie umowy zlecenie nie wlicza się do stażu pracy. W sytuacji, gdy uczycie się oraz macie mniej niż dwadzieścia sześć lat i zatrudnicie się na podstawie umowy zlecenie, to wasz pracodawca jest zwolniony z opłacania składek do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. W takiej sytuacji nadal będziecie mogli korzystać z publicznej służby zdrowia. Gdy skończycie naukę lub dwadzieścia sześć lat i będziecie chcieli podjąć pracę na podstawie umowy zlecenie, to wasz pracodawca będzie miał obowiązek odprowadzić wszystkie składki: rentową, emerytalną, wypadkową i zdrowotną. Składka na ubezpieczenie chorobowe przy umowie zlecenie jest zawsze dobrowolna. Dzięki niej ZUS wypłaca pieniądze osobie chorej podczas zwolnienia. Przy podpisywaniu umowy należy zadeklarować swoją chęć bądź niechęć odprowadzania tej składki.
Teraz opowiemy Wam trochę o umowie o dzieło. Na podstawie tej umowy przyjmujący zamówienie zobowiązuje się do wykonania ustalonego dzieła lub czynności i jest odpowiedzialny za jego rezultat. Pracodawca jest jedynie zobowiązany do zapłaty wynagrodzenia. Umowa o dzieło określa rodzaj dzieła, sposób i wysokość zapłaty oraz termin wykonania dzieła. Jeśli będziecie wykonywać pracę na podstawie umowy o dzieło, to nie będziecie podlegać ubezpieczeniom społecznym, to znaczy pracodawca nie będzie odprowadzał za Was składek do zusu. Zaletami umowy o dzieło jest elastyczność co do czasu, miejsca i sposobu wykonywania dzieła. Dodatkowo pracodawca nie nadzoruje pracownika podczas wykonywania pracy, jednak ta forma zatrudnienia ma też swoje wady: brak płatnego urlopu oraz stawki minimalnej. Pracodawca nie odprowadza składek do ZUS za pracownika, a czas pracy nie wlicza się do stażu pracy. Umowa zlecenie i umowa o dzieło wydają się być bardzo do siebie podobne. Czym się w takim razie różnią? Umowę zlecenie podpisuje się przy wykonywaniu pracy o stałym charakterze i zazwyczaj jest ona określona czasowo, na przykład pół roku. Przykładem takiej pracy może być odbieranie telefonów w biurze, sprzątanie, sprzedawanie w sklepie. Natomiast umowę o dzieło zawiera się z osobą, która ma za zadanie stworzenie czegoś, co w efekcie końcowym będzie można nazwać dziełem, na przykład nagranie filmu promocyjnego, przygotowanie grafiki, napisanie tekstu na bloga. Umowa o dzieło kończy się razem z końcem stworzenia dzieła. Została jeszcze jedna forma pracy. Czy słyszeliście o samozatrudnieniu? Samozatrudnienie oznacza, że pracownik decyduje się na założenie własnej firmy i prowadzenie działalności gospodarczej. Korzyści, które płyną z samozatrudnienia, to możliwość wykonywania pracy dla wielu zleceniodawców, elastyczność czasu i miejsca wykonywania zadania. Sami decydujecie, dla kogo pracujecie, jak dużo i gdzie. Musicie jednak sami prowadzić księgowość, płacić podatki, odprowadzać składki na ubezpieczenie i wypełniać wszelkie formalności. Jest to najbardziej skomplikowana i ryzykowna forma zatrudnienia, ale ma też największy potencjał i elastyczność. Pora na test. Jak myślicie, jaka forma zatrudnienia najlepiej pasuje do tych osób? Poznajcie Janka. Janek ma siedemnaście lat i chodzi do liceum w Łodzi. Marzy mu się skuter, ale nie ma na niego pieniędzy. Dodatkowo ma dziewczynę, którą od czasu do czasu chciałby zaprosić do kina lub na pizzę. Postanawia poszukać pracy, żeby zarobić na swoje wydatki. Jaką umowę powinien podpisać? Umowę zlecenie. To najlepsza forma zatrudnienia dla osób, które się jeszcze uczą. Dodatkowo Janek będzie mógł zrezygnować z pracy, kiedy będzie chciał, bo umowa zlecenie daje możliwość wypowiedzenia jej w dowolnej chwili. Test drugi. Renata ma trzydzieści pięć lat, jest mężatką i matką dwójki dzieci. Razem z mężem mają kredyt na mieszkanie. Renata jest dobrze wykształcona i szuka pracy w banku. Po paru rozmowach rekrutacyjnych dostała do wyboru umowę o pracę lub umowę zlecenie. Jaka umowa będzie najbardziej korzystna dla Renaty?
Oczywiście umowa o pracę. Przy obowiązku spłacania kredytu i dzieciach na utrzymaniu ważne jest poczucie stabilności zatrudnienia i ochrona przed zwolnieniem. Dodatkowo Renata będzie miała też inne korzyści, takie jak prawo do urlopu czy ubezpieczenie zdrowotne. Test trzeci. Pola jest dwudziestosześcioletnią kobietą i niedawno skończyła studia marketingowe. Kocha podróże i nie wyobraża sobie bez nich życia. Ma lekkie pióro i zna się dobrze na portalach społecznościowych, bo na studiach dorabiała jako specjalistka od social mediów. Chce dużo podróżować i utrzymywać się z wykonywania drobnych zleceń, na przykład pisania tekstów na bloga czy prowadzenia profili na portalach społecznościowych. Jaka forma zatrudnienia najbardziej pasuje do Poli? Samozatrudnienie. Własna firma daje jej tyle elastyczności, ile potrzebuje. Sama będzie decydować, gdzie i ile będzie pracować. Dodatkowo będzie mogła pracować jednocześnie dla wielu klientów. Właśnie dotarliśmy do końca naszej lekcji. Brawo dla Was! Mamy nadzieję, że rozumiecie już podstawowe różnice pomiędzy formami zatrudnienia. Jeśli będziecie szukać pracy, pamiętajcie, żeby wybrać umowę, która najbardziej Wam pasuje. To już wszystko na dziś. Cześć!